Cześć dziewczyny, zapraszam Was na ulubieńców listopada, które to będą połączone z kolorówką, moją w ogóle ulubioną kolorówką. Zacznę od w ogóle pędzli, ponieważ tutaj mam kilka perełek, o których tak naprawdę jest cisza na YouTubie, a moim zdaniem są to produkty bardzo, ale bardzo godne uwagi, <laughs> jeżeli mogę tak to w ogóle określić. Pierwszy to będzie pędzel do podkładu, który pozwala na pokrycie twarzy podkładem w minutę. Jest to pędzel, który kupiłam niedawno w Sephorze. To jest chyba jakaś jedna z nowszych kolekcji, ponieważ widzę, że się zmieniło tutaj, zmieniły uchw... rączki, rączki, tak można powiedzieć. Numerek czterdzieści sześć, jest to pędzel Contour Bronzer. Ja go kupiłam z myślą o tym, że będę nakładała nim podkład. Przepraszam, że jest brudny, no ale używam go, więc ma prawo być brudny. A kupiłam go też dlatego, ponieważ mój pędzel, który był moim ulubieńcem wszech, wszechczasów, mi się popsuł, zbuntował mi się. Myłam go i to jest pędzelek z EcoTools, też do bronzera. Ogólnie docelowo on miał mieć taki kształt, ale podczas mycia, jak tak sobie wyduszałam jakby z niego wodę, to te wszystkie włoski poszły mi do środka. I teraz, no nie wiem, jest to nowy kształt, który samoistnie powstał w moich rękach pędzla. Może kiedyś takie pędzle <laughs> wyjdą. Jest niestety, nie mam pojęcia, do czego mogłabym go jeszcze używać. Jednak jak jest tak mocno zbity, to, to chłonie bardzo dużo podkładu i w ogóle wszystkiego, a tak naprawdę y, prawie nic nie oddaje. Ym, także no, bezużyteczny, ale kupiłam zamiast tego sobie ten pędzel. Tylko że niestety to, to miał być ten sam pędzel, ale włosie jest tutaj już zupełnie inne, jest takie rzad-, rzadsze, inny, w ogóle inna jest, inny jest materiał, jakby z którego to włosie jest zrobione. Jest też syntetyczny, ale kompletnie jakby powoduje smugi, kompletnie nie da się tym nałożyć tak ładnie podkładu, jak dało się tym. Ale właśnie znalazłam w Sephorze taki pędzel i pomyślałam, że może warto spróbować. I rzeczywiście jest fantastyczny, także polecam Wam go, jakoś cena jego jest dosyć duża, to znaczy to zależy, no, zależy ile, dla kogo to jest dużo. Dla mnie oczywiście to było dosyć dużo pieniędzy, ale jest wart każdej złotówki. Kosztuje jakoś chyba siedemdziesiąt parę złotych, a ja albo sześćdziesiąt parę, a ja kupiłam go na promocji ze zniżką za dwadzieścia, za pięćdziesiąt złotych i coś tam, nie wiem, pięćdziesiąt sześć, czy pięćdziesiąt pięć, czy może pięćdziesiąt dwa, nie pamiętam. Ale jest wart tych pięćdziesięciu dwóch złotych.
i serdecznie Wam go polecam do podkładu. Kolejne pędzelki to są pędzelki, które wyglądają bardzo podobnie, bo obydwa, obydwa pędzle są takie kulki, tylko że jedna kuleczka, ta większa, to jest kuleczka z Pierre René. Powiem Wam, że to włosie tutaj swoją miękkością po prostu przewyższa włosie pędzli, nie wiem, nawet syntetycznych, mimo że to jest <laughs> naturalne włosie. Jest to pędzelek z Pierre René. Z tego co dobrze pamiętam, to jest albo numerek dziesięć, albo numerek dziewięć. Nadaje się i tutaj do podkreślania dolnej powieki, i do podkreślania wewnętrznego kącika, do blendowania tutaj w załamaniu. To jest taki multiusługowy pędzel, że naprawdę warto go mieć i kosztuje naprawdę śmieszne pieniądze, bo jakoś dziesięć złotych może, coś takiego. Kolejny pędzelek to jest, tak jak mówiłam, um, bardzo podobny do tego z Pierre René, pędzelek z e, Douglasa. E, niestety ten numerek tego pędzelka mi się już e, zdarł. <laughs> Zdarł, nie zdarł, tylko starł. O. I jest to też taka malutka po prostu kuleczka. Jest sztywniejszy niż ten pędzelek, ale to właśnie powoduje, że świetnie się nim rozciera na przykład kreski. Też można go używać do podkreślania wewnętrznego kącika, bo jest taki precyzyjny. Jego cena to jest jakoś czternaście albo piętnaście złotych, więc też moim zdaniem bardzo atrakcyjna cena jak na tak świetnej jakości pędzelek. Problem jest taki, że ten pędzelek strasznie ciężko znaleźć. Ja go znalazłam ostatnio w Starym Browarze w Poznaniu. Wcześniej go kupiłam we Wrocławiu. Um, a jak mi się ładnie zrymowało. <laughs> On był normalnie w tym takim opakowaniu plastikowym. Nie wiem dlaczego jego nie wieszają w tych, tych takich stojaczkach, gdzie wszystkie pędzle wiszą. Ja go często znajduję w takim, w takich kulach szklanych i tam jest powsadzanych pełno pędzli, nie wiem dlaczego, ale w takich właśnie miejscach często go spotykam. Kolejne produkty to będą cienie. Dwa cienie, którymi podkreślam ostatnio brwi i które skradły moje serce. Jest to cień Brun z Maka. Jest to taki ciemny, brązowy kolor, ale jest to jedyny kolor, który pozwala mi podkreślić moje brwi w taki sposób, że widać, że one są podkreślone. Wcześniej podkreślałam je tylko tym cieniem, a to jest cień z Inglota, cień do brwi pięćset sześćdziesiąt jeden. Ma bardzo fajny, chłodny, taki wpadający w szarość odcień. Też świetnie się nadaje do podkreślania brwi, z tym, że teraz bardziej podkreślam y, ciemnym cieniem te y, końcówki brwi, a początek właśnie tym. I razem ta cała Cała całość, <laughs> chciałam powiedzieć, ale całość tworzy według mnie bardzo ładny efekt, taki no nie, nie za ciemny. Gdybym całe brwi zrobiła po prostu brunem, to bym wyglądała komicznie, a jednak te dwa cienie razem tworzą zupełnie inny efekt niż gdyby były użyte samodzielnie. Kolejny cień to jest cień, który mam w tym momencie na wewnętrznym, wewnętrznej stronie powieki, wewnętrznej części powieki. Bloody hell. Okej, mniejsza o to. Jest to cień z Inglota, który ostatnio zauważyłam już tak, wiecie, wychodząc z Inglota, patrzę, o, cień jakiś taki ładny, w ogóle jakiś dziwny kolor. Um, to jest cień, który jest naprawdę bardzo specyficzny, bo zobaczcie, tutaj wygląda, jakby był trochę taki taupe, ale wpadający w fiolet. Ma też takie szare w niektórych momentach tony. No moim zdaniem jest fantastyczny. Jest taki jakby fioletowawy, ale no nie wiem, jest strasznie ciężko określić, jaki to ma kolor. Jak dla mnie to jest taki fiolet, fioletowo-różowo, brązowo-szary kolor. Bardzo oryginalny, oryginalny, bardzo oryginalny. <laughs> Ba, taki, wiecie, niespotykany. Dużo cieni z Maka jest takich właśnie, yy, wiecie, takich, takich kultowych i moim zdaniem ten cień mógłby być do, dokładnie tak samo kultowym cieniem z Inglota, jak, nie wiem, na przykład Satin Taupe z Maka. To jest wykończenie Pearl. E, kompletnie nie jest podobny do cienia Taupe z Soft Satin Taupe z Maka, ale ma coś w sobie takiego ciekawego. Naprawdę, bardzo Wam go polecam. Numerek czterysta trzydzieści cztery Pearl z Inglota. Dobra, inne cienie, które też moim zdaniem są kultowymi cieniami i takimi, że no, każdy wizażysta powinien to mieć chyba w swoim kuferku. Tak właśnie to usłyszałam, jak ktoś mi radził, Marta mi radziła, która pracuje w Macu we Wrocławiu. Um, radziła mi właśnie, jak się jej pytałam, co warto kupić z Maca, to właśnie poradziła mi ten pigment i to jest pigment Vanilla, nie Vanilla, przepraszam, Naked z Maca. Opakowanie jest ogromne. Według mnie to mi starczy chyba do końca życia, jest tak bardzo wydajnym pigmentem. Świetnie wygląda na różnych bazach, czy na ciemnej, czy na jasnej, czy sam w kąciku. Po prostu on jest genialny. Ten pigment w połączeniu z, nie wiem, z brązowym cieniem, to już tworzy piękny makijaż ślubny. Pięknie się mieni, jest super zmielony, yy, ma takie złote drobinki połączone z moim zdaniem trochę takim łososiowym odcieniem. Pięknie też wygląda, nawet jak się go da tutaj na szczyty kości policzkowych.
Co to jest? Okej. Także bardzo Wam go polecam, jeżeli zastanawiacie się nad, nad jakimś pigmentem, który wystarczył Wam na długo, to na pewno to jest taki, taki pigment klasyk. Kolejnym, praktycznie w ogóle nie odstającym od pigmentów z Maca, pigmentem polskiej firmy jest pigment z Kobo. Kobo ma fantastyczne te pigmenty, są tak drobniusieńko zmielone. Ja mam akurat pigment w kolorze takim zielonkawym, wpadającym w taki kolor pistacjowy i to się nazywa Mint Cream. I zobaczcie, mam troszeczkę tutaj na palcu. Zobaczcie, jak to się wszystko ładnie błyszczy. Tak samo ślicznie wygląda na czarnej bazie, na yy, wewnętrznym kąciku, jako taki, wiecie, akcent zielony tylko do makijażu. No coś pięknego, bardzo Wam polecam te, te, ten, te właśnie yy, pigmenty. Wspomnę też o moim ulubionym eyelinerze. Eyeliner z Maybelline jest, yy, co tu dużo mówić, każdy z tych kosmetyków jest po prostu według mnie fantastyczny i tak samo ten eyeliner. Miałam eyeliner z L'Oreal, ten tutaj, i według mnie ten z L'Oreal wcale nie jest taki dobry jak ten z Maybelline. I też miałam tą wersję i tą, która szła na rynek amerykański. I też była bardzo słaba na amerykańskim rynku. To znaczy może nie bardzo słaba, ale ta wersja była taka bardzo tępa. Nasza jest bardzo masełkowa, taka, no taka idealnie idąca po skórze. No coś pięknego. Według mnie bardzo ładny, bardzo dobry kosmetyk. Idąc dalej, jedna wersja maskary to jest maskara dostępna w Polsce, druga to jest maskara dostępna w Ameryce. Jeżeli jesteście w Ameryce i chcecie kupić sobie jakiś kosmetyk, z którego na pewno będziecie zadowoleni, to polecam Wam tą maskarę. To jest maskara z Jordany Best Lash Extreme. Kosztuje jakoś trzy cztery dolary, ale jest naprawdę fantastyczna. Trzeba jej dać czas po otwarciu na takie trochę ostygnięcie, <laughs> że tak to nazwę, ale jest warta tego, żeby czekać, aż ona się po prostu trochę zrobi taka su- bardziej sucha. Pięknie wydłuża rzęsy, rozdziela. Nie jestem fanką kupowania sobie tuszy za sto dwadzieścia złotych, czy tam nawet za siedemdziesiąt, ponieważ to jest, to jest naprawdę tusz, który starcza nam maks na sześć miesięcy. Jest zrobiona w, we Włoszech, także firma, mimo że dostępna na rynku amerykańskim, to te, te ich produkty są e, robione we Włoszech. I nasza polska maskara, o której chyba nic nie muszę mówić, ponieważ wszyscy wszystko wiedzą o niej, <laughs> czyli maskara z Lovely Curling Pump Up Mascara. To jest, jak dla mnie to jest idealne zastępstwo. Jakby to, co ona mi daje, to powoduje to, że nie szukam niczego lepszego, ponieważ, ponieważ jestem tak bardzo zadowolona z tej maskary. Każdy, kto jeszcze jej nie, nie próbował, to lećcie do Rossmanna, kupujcie.
Ja zaraziłam miłością do tej maskary moją mamę. Wcześniej mama używała wszystkich maskar z Maybelline, z L'Oreal, ale jednak ta jest tak dobra, że, że naprawdę jak dla mnie to jest głupota wydawać tyle kasy na jakieś maskary, skoro ta jest fantastyczna. Chociaż z drugiej strony też rozumiem to, że niektórzy mają takie jakieś rzęsy niesforne, że tylko jakieś drogie maskary im odpowiadają. Ale dla każdego z tych, który, któ-, dla każdej z Was, która ma em, takie standardowe <laughs> rzęsy, to polecam Wam tą właśnie maskarę. E, kolejna rzecz to jest konturówka do ust. E, konturówka z firmy Golden Rose. Powiem Wam, że, em, że po prostu konturówki z Golden Rose są fantastyczne. Kosztują grosze, chyba cztery albo pięć złotych, a są w pięknych kolorach. Tutaj mam taki fajny kolor, który bardzo mi przypomina, y, u-, ten kolor, który ostatnio nosi Ken... jak ona ma? Jedna z tych sióstr Kardashianek, która ostatnio tak pięknie się zrobiła. Bardzo fajny, neutralny kolor. Ogólnie ten kolor jest idealny dla mnie, ponieważ jest on chyba ton ciemniejszy niż mój naturalny kolor ust. Będąc jeszcze przy firmie Golden Rose, y, polecam Wam szminki, które się nazywają Golden Vision. Nie, Vision Lipstick ogólnie, z witaminą E. Są, są świetne. To są szminki, które mogę nałożyć sobie, odbić i mam na cały dzień z głowy robienie czegokolwiek przy ustach. A jeżeli mam ochotę sobie po prostu posmarować szminką, żeby był ten piękny taki, wiecie, połysk na ustach, to, ale taki, wiecie, nie takie jakieś brokatowe świństwo, tylko taki elegancki, błyszczący na ustach efekt, no to rzeczywiście nakładam dwie warstwy tej szminki na usta i, i co jakiś czas muszę poprawiać, bo wiadomo, zjada się szminka. Um, ale te szminki są naprawdę fantastyczne, bardzo długo się trzymają na ustach i też kosztują grosze, bo chyba dziesięć złotych. Polecam Wam bardzo, bardzo Tisane. Ostatnio ją kupiłam, a wcześniej używałam jej rok temu chyba, albo dwa lata temu. Moja siostra też ją pokochała, to, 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 czy ją? Balsam, czyli jego. <laughs> Też pokochała ten balsam. Um, no jest, jest dobry, jest po prostu taki, jaki trzeba, tak? Czyli um, posmaruje się nim usta, suche usta i on działa, a nie nawilża przez chwilę albo utrzymuje nawilżenie przez chwilę. Także bardzo Wam polecam. Jest teraz, teraz, może już nie jest, ale kupiłam go na promocji za osiem złotych w Naturze. Bardzo Wam polecam taką neutralną kredkę z Rimmela. Jest to Scandal Eyes w kolorze zero zero pięć Nude. Na linię wodną to jest jedna z takich kredek, które bardzo długo się utrzymują na mojej linii wodnej, a bym nigdy tego nie powiedziała, ponieważ na mojej linii wodnej ogólnie się nic długo nie utrzymuje. Te kredki rzeczywiście się długo utrzymują, jest bardzo dużo kolorów, są y, dosyć tanie, y, jak są w promocji. <laughs> Ja, ja ją kupiłam w Ameryce za jednego dolara, pamiętam, także to był taki, taka przecena, że huh, jeszcze chyba nigdy się taka nie zdarzyła. Chociaż w sumie kupiłam ostatnio buty za trzynaście złotych w T J Maxie ze skóry buty, sandały, więc to są jedne z moich chyba najlepszych takich zakupów na wyprzedaży. Ale tak czy siak, bardzo dobra kredka, długo się utrzymuje i jest dostępna w Polsce, także <laughs> ostatnio zdecydowałam się na zakup bazy pod cienie i postawiłam na Paint Pota z Maca Soft Oak w kolorze Soft Oak. Jest to taki bardzo żółty kolor i jestem nim zachwycona. To jest kolor, który równie dobrze mógłby być korektorem pod oczy. Jest taki żółtawy, świetnie ukrywa zaczerwienienia wokół oczu, zasinienia. Trzeba uważać, ponieważ on jest kremowy, więc może nie polecałabym tej bazy osobom, które mają bardzo tłuste powieki, bardziej takim, które mają suche powieki. Też jak ktoś ma suche powieki, to równie dobrze spisze mu się korektor. Hmm. Jest to dosyć drogi kosmetyk, ale również nie żałuję, że go kupiłam. Jestem bardzo zadowolona z tego, z tego, z tego produktu. Fajnie, że ktoś pomyślał o takim kolorze, który rzeczywiście neutralizuje nam zaczerwienienia pod oczami i jeszcze właśnie wybija kolory cieni. No ogólnie bardzo dobry produkt i nie żałuję naprawdę, że wydałam na niego dosyć dużo pieniędzy, bo chyba siedemdziesiąt złotych. Według mnie to jest jeden z najlepszych produktów Catrice, jaki można w ich szafie spotkać. Ja mam w dwóch odcieniach i powiem Wam szczerze, że one uratowały mi życie, kiedy jeszcze nie miałam idealnego podkładu, który znalazłam, o którym za chwilę powiem, i kiedy miałam na twarzy taki Armagedon, że to jest po prostu nie miałam ochoty wychodzić z domu, a one pomagały mi. To są podkłady, które... Podkłady, to są kamuflaże, które można również w małej ilości, ja to sprawdziłam, używać jako podkładów. E, świetnie się spisują, naprawdę świetnie się spisują, mają niesamowite krycie i jak na taki tani produkt, bo w promocji się go kupuje za dziewięć złotych czy za dziesięć złotych, a bez promocji za chyba dwanaście, więc też śmieszne pieniądze. Jak za tak tani produkt, to yy, jakość jest niesamowita. Te produkty, te dwa małe produkty mogłyby równie dobrze w Macu kosztować sto złotych, a mamy je dostępne w naturze za dziesięć złotych, także ogromnie Wam polecam, zwłaszcza osobom, które mają problemy z trądzikiem. One naprawdę ukrywają wszystko. Ale oczywiście też jak macie takie, wiecie, wybrzuszenia na, na wypukłości na, na, na skórze, no to też jest tak, że, że no nie da się tego ukryć. To dalej będzie widać, tylko że już nie będzie tego, tej takiej, tego czerwonego efektu. Jeszcze wspomnę przed moim ukochanym podkładem o jednym produkcie, który ostatnio bardzo lubię. Mam go właśnie na sobie. To jest róż z, z Lovely w odcieniu zero sześć. Okej, nazwa tego produktu jest jakaś chyba pomylona. Jest to taki dosyć ciemny róż, ale jak widać na, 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 na policzkach wygląda bardzo ładnie i tak elegancko. Taki przygaszony cień, przy, przygaszony odcień. Ja bardzo lubię takie, cie-, takie kolory na moich policzkach. Znacznie lepiej się w nich czuję niż takich, wiecie, baby pink albo coś takiego.
I całkiem ładnie się utrzymuje. No, bardzo fajny produkt i kosztuje też grosze, bo chyba około dziesięć złotych. E, jeszcze jednym moim ulubieńcem takim do twarzy, który stoi obok, zaraz obok podkładu, jest to puder Neutral Set z Ben Nye. Świetnie utrwala właśnie makijaż. Ja nie potrzebuję zmatowienia i to właśnie co robi ten puder mi idealnie i no, no wystarczy mi w stu procentach. Jest też mega wydajny. Ja go kupiłam tylko za pięć dolarów, a mam i za, używam go praktycznie codziennie. I zobaczcie, jaki jest ubytek. Ja tego chyba nigdy w życiu nie, nie, nie skończę. Moim zdaniem on w ogóle powoduje to, że nawet jak podkład wygląda brzydko na naszej twarzy i przy, przypudrujemy go tym pudrem, to wtedy ten podkład jakoś tak ładniej wygląda, naprawdę. W sumie nie wiem, co powiedzieć o takim pudrze, który jest po prostu jak dla mnie idealny. Robi po prostu wszystko to, co, czego ja oczekuję od, od pudru. Mm, ładnie utrwala makijaż, ładnie wygląda na skórze, nie powoduje, że wyglądamy, jakbyśmy mieli taką tapetę i taki, taki wiecie, puder na twarzy, nie robi się takie ciasto. No, ja jestem niesamowicie zaskoczona. Uważam, że to jest naprawdę dobry produkt i wart uwagi. Ostatni produkt i jest to po prostu mój ulubieniec chyba wszechczasów. Cieszę się, że w końcu zdecydowałam się kupić drogi produkt, drogi podkład, ale taki, który rzeczywiście zakrywa wszystko i komfort jego noszenia jest no, niesamowity. Pierwszy raz w życiu mam podkład, który rano nałożę i w ogóle przez cały dzień nie muszę się martwić tym, że moje pryszcze zaczynają mi gdzieś tam przebijać. Ym, trzyma się na skórze fantastycznie, no naprawdę wiem, że nadużywam dzisiaj tego słowa, ale ten produkt jest naprawdę niesamowity. Ja mam cerę suchą, a u mnie się sprawdza fantastycznie. Chodzi o podkład Estée Lauder Double Wear. Ja mam w kolorze jeden W dwa Sand. Jest to taki ciepły, yy, jasny odcień. Ym, Jak ktoś ma żółty pigment w skórze, na skórze, to na pewno będzie się mu bardziej sprawdzał niż ten odcień Ecru. Na moim kanale jest już dostępny test na żywo, także jeżeli jesteście zainteresowani, to link będzie na dole. Jest to podkład, który nie przesusza mojej skóry, mimo że jestem na izoteku i moja skóra jest bardzo sucha, używam go pod Cetaphil, i, czy na Cetaphil <laughs> i ładnie wygląda na skórze. On wygląda jak moja skóra, tylko że sto razy lepsza. Idealna wersja mojej skóry. Nie zbiera się w zmarszczkach, nie ściera się, nie zostaje na ubraniach. To jest fan-, to jest też taki wspaniały, wspaniała cecha tego podkładu, że nie zostaje na ubraniach. Bardzo elegancka butelka i nie jest też najdroższy podkład dostępny w Sephorze. Kosztuje ogólnie sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, ale w drogeriach internetowych, na przykład na perfumeria chyba kropka p l, gdzie ja właśnie go kupiłam i dostałam jeszcze rabat dziesięć złotych na pierwsze zakupy, zapłaciłam z niego sto dwadzieścia parę złotych, więc moim zdaniem to jest, to jest cena adekwatna do jakości tego produktu. Mam bardzo dużo podkładów, żaden z nich, nawet w minimalnym stopniu nie Nie jest podobny, nie umywa się do tego właśnie z Estée Lauder. E, także jeżeli zastanawiacie się, jeżeli macie cerę trądzikową, gdzie macie naprawdę dużo rzeczy do zakrycia, e, to Wam serdecznie go polecam. Serdecznie Wam go polecam. Okej, koniec, naprawdę, to już koniec. Już nie mam więcej ulubieńców. Skończyły się, koniec świata. <laughs> Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik, że nie zasnęłyście po trzech minutach. <laughs> Kończę już tą moją paplaninę, bo macie mnie już chyba przez dwadzieścia minut na antenie. Dzięki za oglądanie i życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!